No dobra, z serii klamek tym razem mamy klamkę Touarega. Kupiłem uszkodzoną. Akurat niebieska się trafiła. Konstrukcja niemal identyczna od Phaetona. Niemal, bo się troszkę różni, ale to już nieistotne. Zasada działania identyczna. Przycisk zamyka, łapiemy za klamkę, otwiera. Też nie ma problemu. Naprawa wchodzi w całkowitą grę. Wymiana elektroniki. Anteny są takie same z tego, co zauważyłem. Parametry identyczne, mało tego, przyciski identyczne, bo kasy jest identyczne, więc to jest prawie to samo, tylko większe troszeczkę. I działa. Aż z tym działaniem nie ma najmniejszego problemu.